Siemano, jeśli mnie znasz, to witam Cię ponownie. Jeśli jednak mnie nie znasz, to nazywam się Adam i zajmuję się naturalnym rozwojem. Naturalnym rozwojem w zakresie prymitywnego ruchu, naturalnego odżywiania, czy po prostu regeneracji. I właśnie wystartowało coś, nad czym pracowałem naprawdę długo. W mojej społeczności zaczęło się właśnie trzydziestodniowe wyzwanie. Nie wiem, nie znam Cię, nie wiem, jaką masz sytuację, ale to wyzwanie jest dla osób, które chcą w końcu coś ogarnąć w swoim życiu. Może masz problemy z plecami, ze snem, z energią, z żołądkiem. Jeśli tak, bądź cokolwiek innego, może po prostu chcesz naturalnie ogarnąć swoje zdrowie oraz życie, to wyzwanie jest dla Ciebie. Każdy tydzień to jest inny filar. Jest odżywianie, jest regeneracja, jest lokomocja oraz ruch, ale są też systemy i nawyki, które pomogą Ci utrzymać poprzednie trzy filary. Po wejściu od razu dostajesz dostęp do materiałów wideo, do rozpisek, instrukcji i zwyczajnie poprowadzenia za rękę. To nie są żadne teoretyczne metody z Instagrama, mimo że właśnie widzisz na Instagramie, to są metody, z których sam ja korzystam oraz moi podopieczni. Efekty, które mogę Ci obiecać, to jest lepszy sen, więcej energii, jasna głowa i ciało, które z Tobą współpracuje. I możesz to sprawdzić przez siedem dni za darmo. Jeśli znajdziesz w tym dla siebie wartość, możesz zostać za czterdzieści siedem złotych miesięcznie. To jest mniej niż koszt jednej pizzy z dowozem. Kliknij w link w moim bio i dołącz. Czekam na Ciebie w środku, a to może być najlepszy miesiąc dla Twojego zdrowia i ciała w całym Twoim życiu.